Jestem świnka Peppa. To mój młodszy brat Jacek. To świnka mama, a to świnka tata. <laughs> Świnka Peppa. Polly na wakacjach.
Babcia i dziadek wyjeżdżają na wakacje. Postanowili oddać swoją papugę Polly do domu Peppy i Jacka, żeby dzieci się nią zajęły.
Witajcie, moi drodzy.
Dzień dobry, dziadku. Dzień dobry, babciu.
Polly jest bardzo przejęta przeprowadzką do was, moje dzieci.
Dzień dobry, Polly.
Dzień dobry, Polly.
Polly, jak to papuga, wszystko powtarza.
Babciu, czy w tej walizce są jej rzeczy?
Tak, przede wszystkim jedzenie. Jacusiu, a może zgadniesz, co lubią papugi?
Ciastka czekoladowe.
<laughs> Nie, nie ciastka czekoladowe. Papugi jedzą ziarno.
Ziarno!
<laughs> Babciu, czy ja mogę nakarmić Polly?
Tak.
Nie można jej dawać za dużo do jedzenia. To bardzo ważne.
Dobrze, dziadku. Dziadku, czy możemy wypuścić Polly z klatki?
Tak, ale trzeba się upewnić, że wszystkie okna i drzwi są zamknięte. Inaczej może wam uciec.
Dobrze, rozumiem.
Do widzenia, Peppo. Papa, Jacusiu.
Do widzenia, babciu. Do widzenia, dziadku.
Do widzenia, babciu. Do widzenia, dziadku.
Napijesz się gorącej herbaty?
Napijesz się gorącej herbaty?
Jacek sypie ziarno do miseczki Polly.
Nie, za dużo tego nasypałeś. Chcesz, żeby Polly zrobiła się okrągła, a potem pękła jak balon? Bum!
Pękła jak balon!
O, cóż to znowu?
Lody przyjechały! <laughs> Lody, hurra!
O rety, Jacek zapomniał zamknąć drzwi.
Lody! Wszystkie smaki!
Pani Królik zawsze ma pyszne lody.
Dzień dobry państwu.
Dobry pani, poproszę cztery porcje lodów.
Bardzo pani dziękuję. <laughs> Jacku, zapomniałeś zamknąć drzwi. Co będzie, jeśli Polly uciekła?
Nie martw się, kochanie. Papuszka na pewno na nas czeka.
Nie, tato, nie ma jej.
O.
Polly nam zginęła. Na pewno dziadek i babcia bardzo się zmartwią.
Spokojnie, poszukajmy jej w ogrodzie. Patrzcie, kogo ja widzę.
Kogóż to mama zobaczyła w ogrodzie?
Nasza Polly! Hurra!
Hurra!
Tatusiu, tylko jak my ją teraz zdejmiemy z tego drzewa?
O to się nie martw. Twój tata ją uratuje. Chodź, papuszko.
Napijesz się gorącej herbaty?
Niedobrze. Polly ucieka coraz wyżej.
Zaraz.
Tylko uważaj, tatusiu! Proszę cię, żebyś nie spadł z drzewa, tak jak zawsze.
Nie bój się, córeczko, jestem bardzo ostrożny. No chodź, chodź, papuszko.
Ziarno dla papug.
Dlaczego Jacek biegnie do domu? Ach tak, przyniósł jedzenie dla Polly. Na to Polly zawsze się skusi.
Jackowi udało się ściągnąć ją z drzewa.
Hurra!
Hurra! A co to tak dzwoni?
Odezwała się komórka taty.
Zaraz. O, o, o! Halo? O, to babcia.
Dzień dobry, mój drogi. Mogę porozmawiać z Polly?
Tak, oczywiście.
Witaj, Polly. Dobrze się bawisz na wakacjach?
Witaj, Polly. Dobrze się bawisz na wakacjach?